Finanse osobiste, oszczędzanie, inwestowanie, finansowanie. Organizatorem tych studiów jest Szkoła Główna Handlowa w Warszawie oraz Saxo Bank. Pierwsza edycja już trwa, za chwileczkę dobijemy do półmetku studiów. czterdzieści dwie osoby biorą udział w tych studiach. Studia są całkowicie online, w związku z tym w zaciszu swojego domu można studiować i uczyć się bardzo szeroko na temat różnych kwestii związanych z rynkiem finansowym. Zbieramy teraz nową grupę na dwudziestego ósmego lutego. Są już pierwsi chętni, są już pierwsze wpłaty. Program jest bardzo szeroki tych studiów. Można się dowiedzieć zarówno o finansach osobistych, jak i o inwestowaniu w akcje. Można się dowiedzieć o inwestowaniu stricte z perspektywy emerytalnej, o rynku nieruchomości, o rynku surowców. Można też się dowiedzieć o rynku instrumentów pochodnych. Dla każdego na pewno będzie coś ciekawego. Dla tych, którzy nie wiedzą nic na ten temat oraz dla tych, którzy są zaawansowani, też na pewno znajdą tutaj dużo wiedzy. Bardzo dużym plusem jest świetne grono wykładowców, osoby, które od kilkunastu lat przynajmniej zajmują się inwestowaniem, edukacją. To są sprawdzone osoby, wszystko na najwyższym poziomie. Mamy też takie specjalistyczne wykłady, które nazwałem rozmowy z inwestorami. No tam już zapraszane poszczególne osoby opowiadają o tym, jak inwestują na giełdzie, czy jak inwestują w jakieś inne aktywa i czy jak zarządzają funduszami inwestycyjnymi, bo też taką osobę będziemy, będziemy mieli. Także bardzo takie praktyczne, praktyczne podejście związane z inwestowaniem.